Witajcie. <clears throat> Dzisiaj, <clears throat> jak widać, do leśnego tipi. Gdy wychodziłem z domu, chmury takie ciemne były na niebie. Mówię, kurde, ciekawe, czy z tego nie będzie sypał jakiś śnieg. Gdy w połowie drogi byłem tutaj do lasu, nagle zaczęło pruszyć, a teraz dosyć mocno sypie. Do środka tutaj nic nie wpada. E, oczywiście piecyk, chyba widzieliście, był troszeczkę tylko obsypany, także tu nie zalatuje nic do środka tak, żeby ktoś tutaj mógł zmoknąć. <clears throat> Ktoś pisał, <clears throat> żeby zamontować jakąś plandekę, coś takiego, żeby to zakrywać. E, przy takim śniegu, no oczywiście nie ma to znaczenia. Myślę, że przy większych opadach deszczu faktycznie jest możliwość, że coś tutaj wpadnie. Ale to dzisiaj nie o tym. Dzisiaj chciałem się Wam pochwalić kupioną przeze mnie rzeczą, a jest to nóż. Nóż, który ma ciekawą historię i powiecie, no to tylko nóż, jednak nóż jest zrobiony własnoręcznie przez yy, człowieka, który zajmuje się wyrobem noży, a on jest zrobiony własnoręcznie i dodatkowo jedynie specjalnie dla mnie. To nie jest żadna reklama, bo ten człowiek nawet prawdopodobnie nie wie, że posiadam kanał na YouTubie. Ja prawdopodobnie no, jestem zbyt marnym YouTuberem, aby móc tutaj komuś robić jakieś reklamy i żeby naciągnąć kogoś, namówić kogoś do zakupu takiego noża. Ale historia, jak to się wszystko wydarzyło, jest dosyć ciekawa i mam zamiar wam ją za chwilę opowiedzieć, tylko podłożę. Historia zaczyna się <clears throat> od tego momentu, że no to był lipiec, wyjeżdżałem akurat, wyjeżdżałem do Zakopanego, jak pamiętacie. I no i jeszcze zanim wyjechałem do Zakopanego, to pakowałem się, pakowałem się do lasu. No jak zwykle wszedłem do garażu, zacząłem pakować się do lasu i nagle zawsze mam ten dylemat. Jaki nóż dzisiaj wziąć ze sobą? Jaki będzie mi potrzebny? Jaki będę użytkował? Mam tych noży, przyznam, około pięćdziesiąt sztuk. I Najlepsze to jest w tym, że mm, te noże, pomimo tylu sztuk, praktycznie żaden mi nie odpowiada. Zawsze mam problem, jak mam jakieś noże duże, to są za duże i fajnie na przykład jest z nimi batonować, czy coś nimi większe rzeczy robić. Jednak y, gdy przychodzi do drobnych rzeczy, właśnie struganie jakiegoś patyka, yy, przecięcie, taki podręczny, żeby był, żeby można było przeciąć byle linkę, żeby można było zrobić coś tam, coś tam, to no one są w tym momencie za duże. Za duże, żeby je na co dzień nosić, no gdzie z taką kosą latać, co nie? Więc y, one są za duże. <clears throat> Gdy mam też takie, gdzie są odpowiedniej wielkości, ale na przykład albo mam za małe i one są za małe i gdzieś tam do pokrojenia może pomidora się nadadzą, ale, <clears throat> ale do pracy jakichś takich leśnych są delikatnie za małe, są jakieś takie malutkie, co nie? No i się nie nadają. Choć są dobre, ale no nie, do, nie dla mnie. Kolejne, które mam, to na przykład noże, które, które są wielkościowo dobre, ale za to mają inne wady. Na przykład mają bardzo słabe, bardzo cienką stal. I tym nożem kiedyś wszystko było mi jedno, posiadałem jakiś tam byle nóż i jak ktoś pokazywał gdzieś na filmie, że wyciąga jakiś tam nóż e, za parę kafli, no to mówiłem, no debil, no debil, po co taki nóż do lasu? To no pokazówka, co nie? To nic więcej jak tylko pokazówka. No, no bo co to za różnica, jakim nożem będę robił? Dzisiaj jestem, może nie tyle, że zbyt bardzo się rozpieściłem i za bardzo mnie poniosło, ale dzisiaj jestem tego zdania, że faktycznie jestem w stanie odczuć różnicę w trzymanym nożu w ręce, troszkę lat gdzieś tam przepracowanych z tymi nożami e, daje mi to, że wiem, że na przykład mając naprawdę marnej firmy, marnej jakości nóż w ręce, bardzo źle mi nim się pracuje. Poza tym mm, <clears throat> kolejne noże, jakie gdzieś tam posiadam, to ich problemem jest ich problemem jest na przykład stal. Jest, są na przykład tanie, z taniej firmy i ta stal naprawdę jest słaba. Niektóre są takie, że no zaraz za chwilę się tępią, albo gdzieś tam nie mają, nie trzymają tej ostrości tak, tak jakbym chciał. Gdy jest dobra stal, to na przykład rękojeść w ogóle mi nie leży w ręce, gdzie no, cały czas jakiś problem. Mam dużo folderów, parę, parę dziesiąt sztuk, paręnaście sztuk e, folderów, czyli noży składanych, jednak nie oficjalnie osobiście nie przepadam za nożami składanymi, mam ich wiele i No jakieś to tandety są. Jedyne noże, które mi odpowiadały, odpowiadały i które mi odpowiadają, to noże z firmy Kubej, Kubej Knife, e, gdzie, gdzie naprawdę, e, pomimo tego, że to chińskie, że to jest chińska produkcja, te noże naprawdę długo trzymają ostrość. Naprawdę cały czas można nimi pracować, można nimi robić, one są mega ostre. E, świetne, świetne rękojeści, dobrze trzymają się w dłoni. Plus to, że są na łożyskach. To otwieranie tego noża sprawia taką przyjemność, że mógł tak cały dzień siedzieć i go otwierać, bo jest płynny, piękny ruch, naprawdę mega. Te, te noże, pomimo tego, że mówię to chińszczyzna, są naprawdę, są dobre. Stal D dwa, więc dobra stal. Dobre są i tu nie można zaprzeczyć. Jednak, no jak powiedziałem, nie lubię, nie przepadam za nożami składanymi i nie za bardzo te noże składane mi odpowiadają. Nie jestem z, z jakiś tam zadowolony ze składanych noży. Gdy byłem mały, to takich noży składanych z scyzoryków miałem w domu wiele. I tak się bawiłem jako dzieciak. No i dzisiaj jadąc, gdzieś rzadko jadę do ludzi, ale jadąc do ludzi, do przyjaciół, na jakiś zlot czy gdzieś, wyciągając nóż taki składany, czuję się jak ten dzieciak z piaskownicy, co nie? I taki, ale wstyd, przyjechał chłopy, kurde, bushcraftowcy, a, a ja ze rozkładanym scyzoryczkiem wychodzę, co nie? Takim nożykiem. Więc mam takie e, mieszane odczucia, jeśli chodzi o, jeżeli chodzi o rozkładane noże, więc nie, nie bardzo mi one pasują. No i wracając do tego lipca, mm, pomyślałem sobie, że właśnie jak pakowałem się do tego lasu, pomyślałem sobie, że fajnie by było kupić nóż. Naprawdę, taki jeden prawdziwy bushcraftowy nóż, który będzie służył mi na lata i który będzie mm, służył mi y, jako nóż do wszystkiego, gdzie zawsze go będę miał ze sobą, gdzie będzie to nóż taki typowo obozowy, ale nie chcę, wiem, że obozowe noże to na przykład noże, które są takie, co nie? I, i te noże fajne są, ja nie mówię, że nie, ale nie do codziennego dla mnie użytku. Potrzebuję noża odpowiedniego. Oczywiście z, znam wielu knife, knife masterów, nie wiem <laughs> jak to się dokładnie nazywa, którzy, mm, którzy, którzy wykonują noże własnoręcznie. Mistrzami są. Yy, chociaż na YouTubie w sumie, szczerze powiem, oglądam tylko jednego gościa, który się zajmuje nożoróbstwem, tak brzydko powiem.
No i jest mega gość. Jest mega gość, mówię tutaj o człowieku, który zwie się Trolski. Trolski robi naprawdę niesamowite noże. Oczywiście jest wielu, teraz ktoś napisze, że jest jeszcze taki, jest jeszcze taki. Wiem, wiem, ale ogólnie oficjalnie oglądam na YouTube tylko Trolskiego. E, nie za bardzo gdzieś tam tymi nożami się mm, aż tak jaram i tak interesuję, żeby tam siedzieć i sto pięćdziesiąt kanałów oglądać, poza tym nie mam czasu na YouTube. Jak wy macie, to fajnie. I naprawdę nie ten. I no, ostatnio robił taki surowy nóż wikinga. Bardzo, bardzo mi odpo- po-, od-, odpowiadał on i pomyślałem sobie, że chyba się zgłoszę do tego Trolskiego, napiszę, żeby taki nóż wikinga dla mnie wykonał. I to będzie nóż, którego będę sobie używał właśnie na co dzień do lasu, do, do obozu, do robienia, do strugania, do obierania, do cięcia sznurków, czegokolwiek. To będzie taki nóż uniwersalny, zawsze go będę miał przy sobie. No tak pomyślałem, że Trolski, no postać znana, e, raczej nie będzie miał czasu, może nie będzie miał czasu, aby taki nóż dla mnie wykonać, jeżeli tak, to będzie to trwało wieki. No i przede wszystkim, jeżeli od takiej gwiazdy bierze się nóż, no to trzeba się liczyć z tym, że tani to on nie będzie. <clears throat> Ale przeglądałem sobie, mam Instagrama, kto nie wie, to, to, to wie, że Welcome to the Forest D H jeden, jeden to, to jest taki strona na Instagramie moja, mój taki profil. Tam jest wszystko. Więc, yy, więc yy, przeglądam sobie tego Instagrama, no i tam wyskakują mi, naprawdę wyskakują mi yy, dużo. Yy, mam gdzieś tam nawet polubianych yy, profili ludzi, którzy robią noże. Jednak nie zawsze te noże mi się tak bardzo podobają. Niektóre są naprawdę fajne, niektóre wyglądają fajnie, ale po większym, dłuższym przemyśleniu, za-, zastanowieniu się pomyślałem, że kurde, ten nóż nie będzie użyteczny. On fajnie wygląda, ale nie będzie użyteczny, co nie? E, I gdzieś tam przeglądając sobie to wszystko, przeglądając, przeglądając, nagle pokazało mi się zdj-, pokazało mi się zdjęcie i tam proponowane, co nie? Jakaś tam, jakiś profil. E, patrzę, jaki Patryk Goło. E, i no i, i patrzę, a te noże dwa tam były, już widzicie. Kurde, ten, nie, ten niebieski coś tam połączony jeszcze z tym wilkiem pinem, mówi, ja, no rewelacyjny, mówię, fajny, fajna wielkość, ładna rękojeść. Jeszcze ten pin z wilkiem, co nie? <laughs> Robi robotę, no ja. No typowo do lasu. I zastanawiałem się, zastanawiałem się długo, aż nagle zastanowiłem się i wpadłem na pomysł, że a co mi zależy? Napiszę do gościa, zapytam się, ile taki nóż będzie kosztował. Naprawdę, uwierzcie mi, że mm, spodziewałem się Spodziewałem się ceny z kosmosu. Chłopak mi odpisał, co nie? Chłopak mi odpisał. Spodziewałem się ceny z kosmosu. No mi pisze, że taki nóż, no ale to zależy, wiecie, no od materiałów, jakie będą wykonanie, jakie to, jakie tamto, co nie, co chcę, co tamto. A pisze, no coś takiego jak ten niebieski, tylko nie chcę niebieskiego, jest dla mnie za jasny, jest dla mnie za taki kolor do dupy. Poza tym ja robię brudnymi łapami w lesie, czasem mokro, czasem błoto, czasem coś tam, deszcz, śnieg i w ogóle, więc potrzebowałbym bardziej e, noża ciemnego. Więc ciemne kolory tylko wchodzą w grę, to mu tylko napisałem, a reszta należy do ciebie. A on pisze, że dobra, taki nóż będzie kosztował czterysta złotych. czterysta złotych, własnoręczny nóż, specjalnie dla mnie. Kurde, mówię, dobra, dobra, działaj. Yy, ale napisał mi od razu, że to potrwa parę miesięcy, może nawet cztery miesiące, więc yy, byłem na to przygotowany, spoko, dobra, nie spiesz się, rób sobie tam powoli tego. Yy, byłem naprawdę podjarany tym. Z czasem oczywiście zapomniałem o tym, że ten nóż u niego zamówiłem. Gdy napisał do mnie wiadomość po, po, po czterech czy pięciu <laughs> miesiącach, to byłem w szoku, co ja mówię, kto to jest? Aha, mówię, to ten nóż. No i gdy mi go wysłał zdjęcie, zdjęcie w ogóle takie jakieś niewyraźne, może ma słaby aparat, może coś tego. I, i zrobił zdjęcia takie niewyraźne, takie rozmazane, właśnie widzicie. Mówię, no fajnie wygląda, ale, ale, ale mówię, no nie wiem, no musiałbym to zobaczyć na żywo. I nagle, nagle okazuje się, że yy, no mija jakiś czas, a jeszcze do mnie pisze, że mm, jaką pochewkę chciałbym na ten nóż? Czy zwykłą za trzydzieści złotych, czy ekskluzywną za siedemdziesiąt? Jak no, ekskluzywną za siedemdziesiąt, ale chwilę, chwilę myślę. Mówię, kurde, <clears throat> po co mi do lasu, do prac leśnych ekskluzywna pochewka? Ja to zaraz zniszczę, porwę, a szczególnie zgubię, bo to u mnie norma. Więc mówię, nie, no żadna ekskluzywna pochewka nie wchodzi w grę. Zwykłą, najzwyklejszą. Spodziewałem się jakiejś tekturowej, papierowej, plastikowej lub z tej prasowanej pliśni mm, <clears throat> taką pochewkę. No mija jakiś czas, odpisuje mi, że zrobiona, wysyła mi zdjęcie i widzicie to zdjęcie dalej niewyraźne. Ale tak mówię, kurde, no, no, no Meksyk, Meksyk, dla mnie rewelacja. Bardzo doceniam, jak ktoś coś robi własnoręcznie. Na przykład mój przyjaciel z kanału W Bush, Przemo, e, robi różne rzeczy własnoręcznie i na przykład jakiś tam, no byle deskę taką do krojenia, którą dla mnie zrobił. Ja naprawdę tak bardzo to doceniam, tak bardzo to szanuję czyjąś pracę, że ktoś to zrobił własnoręcznie, a dodatkowo zrobił to specjalnie dla mnie, no to ja jestem naprawdę podjarany. Ktoś powie nóż jak nóż, co nie? Nóż jak nóż, ale ja jestem <clears throat> mega zajarany. Na, na stronie tego Instagrama e, u tego Patryka Gołębia możecie zobaczyć wiele, wiele więcej noży. Nie ma, może ich tam chyba nie, niedługo prowadzi, albo długo, dużo nie ma tych noży. Jest tam parę naście, może parę dziesiąt sztuk.
Nóż, który dla mnie wykonał, wygląda tak. Tutaj macie, jadę z przedniej kamery w telefonie, więc jakość nie jest y, zajebista, ale ten nóż wygląda w taki sposób. Jeszcze, jeszcze zobaczcie na końcu nabój, no kurde, no jakby trafił. Nic o nic, o nic mnie naprawdę nie pytał. Mm, dałem mu wolną rękę do zrobienia tego. Nie wybr-, nie brał ode mnie żadnego wymiaru, a nie wiem, czy tu będzie widać. Nóż jest idealnie dopasowany do mojej dłoni. Normalnie jakby wiedział, jaki rozmiar dłoni mam i normalnie jest tak idealnie dopasowany, tak wyjątkowo dobrze leży mi w ręce. Zobaczcie sobie, grubość jego to trzy przecinek dwa milimetra. Stal to jest, stal to jest D dwa. Długość głowni jedenaście centymetrów, a całość dwadzieścia trzy centymetry. dwadzieścia trzy centymetry, tak? Tak, dwadzieścia trzy centymetry. Jest mega. Jest to nóż, który jest do użytku codziennego. Jest świetny. D dwa stal, jak wiecie, stal dobra. Yy, hartowana jest w sześćdziesięciu... Nie znam tego, z tego skrótu, ale napisał mi, jak jest hartowana. I zrobił to <clears throat> z trzech rodzajów materiałów. Jest tutaj czarne drewno, jest tutaj, kurde, jakieś coś błyszczącego, a tu z tyłu coś innego. Nie wiem, no tutaj na pewno na, na tej kamerze sprzęt nie będziecie widzieć. Zrobię wam jakieś przebitki i, i, i na pewno już je widzicie. Super jestem zadowolony, ale dobra, przechodząc do tego, do tego, do tej pochewki, którą wykonał dla mnie, to też oczywiście sprawa jest nie, nie, <laughs> niespodziewana, ponieważ e, napisał do mnie no zwykłą czy jakąś ekskluzywną. No ekskluzywną to wiedziałem, raczej byłem pewny, że to jest skórzana. Poprosiłem o zwykłą. Proszę bardzo, to jest zwykła pochewka jego zdaniem, co nie? Piękna, skórzana, mm, jeszcze tłoczona rzeźbionymi jakimiś tutaj rzeczami. Dodatkowo ma dwa zabezpieczenia, ja bardzo dużo rzeczy gubię. Ja zawsze taki zakręcony jestem. Pierwszym zabezpieczeniem to tutaj na rękojeści guziczek. Drugim zabezpieczeniem jest jeszcze taka klapka. Także w żaden sposób ten nóż nam nie wypadnie. Uchwyt na pasek jest, no jeżeli to jest jego zdaniem zwykły, to nie, to chciałem widzieć ten ekskluzywny, ale naprawdę, no świetna robota, trzydzieści złotych, co nie? Ja mówię takie ceny, które on mi podał. E, oczywiście Z pewnością jakieś zamówienia, mm, zamówienia indywidualne, tak jak ja, co nie, może, może mogą się skończyć różnymi cenami i to nie, nie sugerujcie się tym, co ja tutaj mówię, no bo te ceny mogą poszybować w górę, mogą być tańsze i powiecie, ty, co ty pieprzysz, że tyle kasy, jak on ode mnie wziął dużo mniej, albo co ty gadasz, że tylko cztery, czterysta trzydzieści złotych, bo tyle mnie kosztowało całość, nóż z pochewką, czterysta trzydzieści złotych, jeżeli gościu wziął ode mnie pięćset, czy tam sześćset, a może tysiąc, no bo sobie tam wymyślił nóż nie wiadomo jaki. Więc to mówię, to jest indywidualne, ale nóż jest świetny i jak mi się fajnie nim pracuje, jak on dobrze leży w ręce, jaki on jest masywny, mocny, trzy przecinek dwa milimetra. Nie jest to mega gruby nóż z grubej stali, ale na takiej wielkości nóż to ta grubość jest idealna, idealna, naprawdę. I tutaj mówię, no on, on nie wie, że ja prowadzę kanał. Ja tak naprawdę nie wiem, jak on to wszystko robi, ale, ale jest to, ale jest to naprawdę mistrzostwo. Ja wiem, że są, są, są ludzie, którzy zajmują się, są tak zwani custom knajpe, knajferzy, którzy, <laughs> którzy robią takie rzeczy i oni się zajmują tym i, i mają do tego wprawę i w ogóle, i w ogóle, ale w dzisiejszych czasach yy, co drugi na YouTubie, w Facebooku, Instagramie zajmuje się nożami, ludzi jest mnóstwo od tego. Ty, nie poniosło cię za bardzo? I ludzie, którzy się tym zajmują, i jest ich naprawdę wiele. Jednak no ja no, wielu nie znam, <laughs> ale znam właśnie Patryka Gołębia, który, który znam, no nie znam, ale, ale zrobił dla mnie nóż i właśnie widzicie, jaki to nóż. Ja jestem w szoku, ja jestem w szoku, jak ten nóż, yy, jaki ten nóż naprawdę jest dopasowany do dłoni, jaki on jest poręczny i praktyczny. Z chęcią mogę polecić yy, takie wykonanie u tego, u tego człowieka, yy, takiego noża. W, w, w opisie pod filmem macie link do Instagrama, do jego profilu, ale wiem, że na Facebooku też znajdziecie go jako Patryk Gołąb, e, Custom Knives, więc, yy, więc możecie sobie gdzieś tam wejść i go poszukać. Napisać, zapytać się, dowiedzieć się co, ile, jaki, jaki, w jaki i w jaki sposób i możecie sobie taki nóż zamówić, jakbyście chcieli. No ja mam indywidualnie zrobiony nóż dla siebie, pod siebie i jestem bardzo zadowolony. Faktycznie yy, miałem na przykład inny wydatek, bo no, chciałem coś tam innego kupić do lasu, ale, ale przeznaczyłem ten, te pieniądze na nóż i ten nóż teraz ze mną będzie zawsze, na każdym odcinku. Chyba że go złamię, że go popsuję, <laughs> że go zgubię, to z powrotem wrócę do jakichś tam innych, ale jak na razie jest to nie, Rozłączna rzecz ze mną. Świetny, naprawdę świetny. Ja jestem naprawdę mega zadowolony. Polecam. Mm, jak najbardziej. A jeżeli Patryk by oglądał ten film, chociaż wątpię, to bardzo dziękuję, bo wykonanie jest świetne, co nie? Także super. Biorę się, coś tutaj zjem, piję kawkę i grzeję się w tym szałasie, bo chcę przyjść na nockę. I dobrze wiecie, że chcę przyjść, ale jeszcze ze mną nagle się okazało, że chcą przyjść dziewczyny. Nie wiem, czy się w trójkę tu zmieścimy. Może. I Julka stwierdziła, mówiąc do mnie, tato, idź ty do tego lasu, <laughs> napal w tym piecyku, zamknij się w środku, bo jest mróz, jest zimno i weź sprawdź, czy, yy, czy da radę tam nie zamarznąć, bo też bym poszła na taką nockę z wami. Fajnie, właśnie dlatego tutaj dzisiaj przyszedłem i siedzę i palę. Chcę jeszcze sobie z godzinę, ze dwie nawet posiedzieć. Zjem, mam coś tutaj jakieś, coś tu do zjedzenia, mam kawkę, więc posiedzę, yy, posiedzę sobie, popalę, poleżę sobie, przyniosę sobie dzisiaj matę, poleżę sobie yy, i chcę sprawdzić, jak tutaj jest, czy zamarznę, czy nie zamarznę. No nic, na razie tyle. No w sumie nagadałem się wystarczająco jak zwykle. Wyszedłem na zewnątrz i poczułem to zimno, czyli oznacza to, że w środku jest ciepło od tego pieca i, i w ogóle e, utrzymuje się tutaj ta ciepłota pomimo tego otworu na górze, gdzie wiadomo, że ciepłe powietrze idzie ku górze i bałem się, że to całe ciepło będzie stąd uciekać. Jednak ciągnie od ziemi, to czuć. E, podczas nocki trzeba będzie odizolować trochę podłoże. E, ale powiem wam szczerze, mógłbym powiedzieć, że jest tutaj jak w domu, ale skłamałbym. Jest tu lepiej niż w domu. I szczerze mówiąc, mógłbym tutaj zamieszkać. Jest znakomicie. Jest to w końcu jedna budowa, która naprawdę mi odpowiada. Odpowiada mi wielkością, odpowiada mi konstrukcją. Jeszcze dodatkowo ten piecyk. Czuję się przy nim bezpiecznie, że się nie zaczadzę. Czuję się bezpiecznie, że się tutaj nic nie zapali. <clears throat> Jest to wszystko w miarę bezpieczne, jest to wszystko w miarę zrobione e, mądrze oczywiście.
Ja to robiłem, <laughs> więc nie, nie może to być do końca idealne, ale, ale jest tutaj świetnie. I nawet ten sypiący śnieg, yy, tutaj te kropki wlatują, ale wlatują tylko w obrębie pieca, więc na momencie się to topi. Nawet nie ma mokrego, to odparowywuje. No, ten śnieg nie jest jeszcze taki intensywny, ale sypie cały czas. Zasypało mi szerszenia. Pojadę z mokrym tyłkiem do domu. Nie sądziłem, że będzie sypać, wziąłbym jakąś plandekę na niego. Ale tu jest świetnie, naprawdę. To jest naprawdę coś, co, z czego jestem naprawdę zadowolony. Ktoś pisał, że znając życie zaraz to przebuduję. <laughs> Znając życie, nie. Znaczy, znając mnie tak, ale, ale nie chcę już nic przebudowywać, bo konstrukcja jest naprawdę świetna, robi robotę. Pozjeżdżały trochę te liście, gdzieniegdzie są prześwity przez tą plandekę. Trzeba będzie dosypać, ale to jak śnieg zejdzie, to trzeba będzie podosypywać tych liści, doszczelnić to wszystko, bo, no bo pozjeżdżało, pozjeżdżało trochę śniegu, trochę deszczu i to wszystko zjechało. Też ostatnio padało, no ale gdy dzisiaj przyszedłem tutaj w środku sucho, więc albo mocno nie napadało do środka, albo jeżeli coś napadało, to wsiąkło w glebę. Rewelacyjnie, mógłbym tu zostać, żebym się <laughs> nie spieszył do domu, to zostałbym tutaj i siedział tutaj cały czas. Niezwykły klimat. <clears throat> Wiem, że wielu moich przyjaciół gdzieś tam nawet napisali, że dzięki mnie wpadli na pomysł budowy stałego obozu. To, no, to, to, to cieszy mnie to, bo, bo naprawdę to jest świetna sprawa. To jest naprawdę świetna sprawa mieć stały obóz, stałe miejsce, jakiś szałas, do którego można zawsze przyjść, w którym zawsze można spędzić czas, ogrzać się, przespać się, nie ma problemu. Można to zrobić w inne sposoby, oczywiście. Na przykład ja mam zawsze wyjście, bo na przykład gdy nie będę chciał tutaj przyjść, a będzie zima, śnieg, będzie zimno i będę chciał się zagrzać i w ogóle, no to mam pałatki, mam piec od pirana i sobie pójdę mm, gdziekolwiek do lasu, rozbiję się i tam też się zagrzeję i, i zjem i mogę przespać i nie ma żadnego z tym problemu. Ale, ale niektórzy nie mają takich możliwości, więc stały obóz to jednak też jest fajna sprawa. Chociaż wszyscy teraz jest moda na to, nie pamiętam tej nazwy po angielsku wszyscy mówią, no żeby sposobie nie zostawiać śladów, co nie? Żeby pójść, zrobić sobie yy, Miejsce posiedzieć, ugotować coś, przenocować się, na rano posprzątać, opuścić miejsce tak, żeby nawet nie było śladu, że tam byliśmy. To świetny pomysł. Ale ja tutaj naprawdę czuję się rewelacyjnie. To jest to, jest to, do czego dążyłem od tylu lat. Miejsce, do którego będę mógł przyjść, w którym się będę mógł czuć bezpiecznie, który będzie w takim klimacie. Niesamowicie. Żebym Dominika zostawiła, to bym się tutaj wyprowadził. Mega. To wszystko na dzisiaj. Żegnam się z wami. Znaczy ja stąd nie idę, ja tu zostaję, a wy sobie idziecie. Trzymajcie się. Do zobaczenia dziś w następnym odcinku. Mam nadzieję, że już z nocki. Mam nadzieję, że przysypię, bo oczywiście nockę chcę zrobić w spartańskich warunkach. Jak będzie śnieg, będzie mróz, przyniosę tutaj termometr, przyjdę z dziewczynami, albo sam jak nie będą chciały. To e, sprawdzi się temperaturę na zewnątrz, sprawdzi się temperaturę w środku, będzie się palić, będzie nocka, będzie fajnie. Także już nie mogę się też doczekać tej nocki, więc będę się starał robić to jak najszybciej. Pozdrawiam Was serdecznie. Na razie, trzymajcie się, cześć.